Beata Kozidrak od wielu lat nosi wygladaja jej prawdziwe wlosy. Mamy zdjecie. Beata Kozidrak to niekwestionowana ikona polskiej sceny. Nie jest w stanie tego zmienić nawet skandale takie jak ten, gdy została zatrzymana po alkoholowym rajdzie samochodowym. A jak na ikonę przystalo. Od lat jest wierna swojemu scenicznemu wizerunkowi. Kozidrak lubi podkreślać swoja kobiecosc. Odslania szczuple, zgrabne nogi, naklada gorsety, jest wierna plaszczom i kozaczkom. Niezmienna od lat jest też fryzura gwiazdy. Beata Kozidrak w latach 80. była brunetka i nosiła modne wtedy, krycone wlosy. W jej przypadku nie była to jednak trwała ondulacja, a sama natura. Od lat 90. podziwiamy ją jednak jako goraca blondynkę. Od tego czasu Beata nie zmienia odcienia koloru włosów ani uczesania. Jest wierna stylizacji z lekkimi falami. I za każdym razem zachwyca objętością włosów. Okazuje się jednak, że to peruka. Beata Kozidrak znalazła niezły sposób na to, by trudno było dojrzec, że tak naprawdę jej bujna grzywa jest sztuczna. Peruka naklada kilka centymetrów nad linia naturalnych włosów i wypuszcza na twarz swoja naturalna grzywkę. Niestety, kilka razy zdarzyło się już, że przedziałek naturalnej peruki nie pokrył się równo z naturalnym przedziałkiem na głowie gwiazdy. Wtedy wszystko wyszło na jaw.